Dzień dobry bardzo, witam w mojej kawiarni. Jaką kawkę dzisiaj podać? Witajcie w kolejnym odcinku z Good Coffee, Great Coffee i jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, to zachęcam do zajrzenia w kartę. Tam znajdziecie całą playlistę, a my dzisiaj zaczynamy dzień 29. Nie mogę się zdecydować między truskawkową latte a odświeżającą truskawką. Zrób mi obie. Wydaje mi się, że jestem w stanie zrobić chyba obie kawy z pamięci. Nie jestem pewna, ale truskawkowe latte to po prostu latte z syropem truskawkowym, więc tutaj raczej nie będzie problemu. A odświeżająca truskawka to prawdopodobnie lemoniada truskawkowa. Mam nadzieję, że niczego nie pomyliłam. Tutaj dodajemy dwie porcje tego. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, uczymy się liczyć do czterech. I z racji tego, że to jest pierwsza klientka, to ja się postaram tutaj ze wzorkiem. Jak sobie pomyślałam, że w sumie, skoro już umiem robić serduszka, ups, to zrobię jej takie trzy... Pierwsza kawa, pierwsza kawa. Chciałam się postarać wyjątkowo, a wyszło jak zwykle. Do odświeżającej truskawki musimy dolać jeszcze... A czekajcie, lód! I dolewamy jeszcze wody i wydaje mi się, że tutaj wszystko powinno być ok. Zamierzam schować ten napój do sejfu i cenić go na zawsze. Uff, udało się! O, maskotka tańczy! W końcu, w końcu widzę jej taniec. Chcę piękna w różu. Ja dzisiaj tutaj testuję moją pamięć, czy pamiętam w ogóle, w jaki sposób robi się te kawy, ale wydaje mi się, że to była mrożona kawa z syropem truskawkowym, zimnym mlekiem, bitą śmietaną i truskawkami. Zobaczmy! W sumie dużo ryzykuję, miałam dzisiaj kupować składniki. Za nie mówiłam. Pamiętam! Jestem w szoku, kochani, dzisiaj chyba mamy jakiś wyjątkowy dzień. Chcę wodę z lodem i bitą śmietaną. O nie, znowu? Przynajmniej plus jest tego taki, że ten przepis jest naprawdę prosty. Jednocześnie wydaje mi się mega obrzydliwy, ale no skoro klientka tak bardzo tego chce, to ja oczywiście nie mam wyjścia i muszę spełniać jej życzenia. Ten napój mnie dopełnia. Dodaj śmietankę do mojego espresso, proszę. O! To jest nowy przepis. Podoba mi się, aczkolwiek czy powinnam dodać śmietankę do espresso w tej malutkiej szklaneczce? Spróbuję. Jak się nie uda, to najwyżej przelejemy do innego naczynia, ale może rzeczywiście będzie to wyglądało dobrze? Ej, w sumie wygląda bardzo apetycznie. Proszę bardzo, smacznego. Zamierzam schować ten napój do sejfu i cenić go na zawsze. Piszę piosenkę zatytułowaną Truskawkowe laty na zawsze. Mogę dostać dwa jako inspirację? Oczywiście! I już mam pomysł na wzorek, jaki dla tej pani zrobię. Z racji tego, że to ma być muzyczna inspiracja, to spróbujemy zrobić jej nutki. Mam nadzieję, że będzie zainspirowana po tej kawce. Proszę bardzo. To jest fantastyczne, powinnam zamówić więcej. Chociaż dzięki temu mamy kolejnego klienta, że nie zamówiła więcej. Nie możesz spać? Baristo, wiem, potrzebujesz tego słodkiego espresso?
Co się właśnie wydarzyło? Gościu wyszedł, zanim zdążyłam zareagować. Ale nieważne, 59 dolarów zarobione, a to znaczy, że możemy sobie kupić przynajmniej jeden syrop. I będzie to syrop czekoladowy dzisiaj. Na syrop waniliowy jednak jeszcze muszę zarobić, więc zaczynamy kolejny dzień. Espresso! Ten klient wie, czego chce, ale jednocześnie wydaje się być taki trochę mało gadatliwy. Nie jestem do tego przyzwyczajona. Proszę bardzo. Baristo, piękna, tropikalna rybko. Okej. Tylko po to, żeby wyrzucić mi taki tekst. Miałam sen o lodzie pływającym w basenie z kawą i zimnym mlekiem. Czyli chcę mrożone latte. Dobra, już w takim razie robimy dla pani mrożone latte. Proszę, ten sen wcale nie musi być tylko snem. Pływałabym w basenie z tym pysznym napojem, okej? I w ogóle mam wiadomość. Nowe przepisy! Mrożone czekoladowe latte. Brzmi mega smacznie. Czekoladowe latte. A, czekajcie, bo ja tutaj sobie czytam w telefonie, a tu klientka kolejna. Niech żyje odświeżająca truskawka. No to w takim razie robimy dla pani truskawkową lemoniadę. Smacznego. Ten napój wygląda tak słodko, że nie mam serca go pić. Nie taki był mój zamiar. Raczej chciałabym, żeby pani jednak wypiła. Poproszę jedną różową kawę. Zrób mi piękna w różu. Myślałam, że będę po prostu robić latte truskawkowe, ale jednak zadanie jest trochę bardziej skomplikowane. Niemniej myślę, że sobie świetnie poradzę, zwłaszcza że do tego nie trzeba podgrzewać mleka, co jest chyba zaletą. Proszę bardzo, jeszcze tylko truskawki na czubeczek. Piękna w różu dla pana. Och, prawie idealny, fantastyczny. Jak to prawie? Ja się bardzo starałam. Ćwiczę plucie. Poproszę 3 szklanki zimnej wody. Dodaj do nich lód. Dobra. Kolejna plująca osoba. Ja nie wiem, czy tutaj się odbywa w mieście jakiś specjalny konkurs dla ludzi, którzy plują? Z drugiej strony, jeśli mi to pozwoli zarobić, to w sumie co mi do tego? Bardzo proszę, powodzenia. 10 na 10, czekaj 100 na 100, czekaj to samo, to znaczy 100 na 10. Dobra, chyba pierwszy raz to przeczytałam. Moja randka chce się podzielić latę, ale ja chcę swoją, zrób dwie proszę. Nie ma sprawy, już robimy. Skoro to jest randka, to zrobię mu serduszkowe latte, ale z dwoma serduszkami. To pierwsze w sumie wyszło ładniej. Znowu podaję dwie kawy, z których jedna ma fajny wzorek, druga mniej, ale to są serduszka, perfekcja. Okej, bardzo się cieszę, udanej randki. I koniec dzisiejszego dnia. Rzeczywiście dobrze działa to, że mam otwartą kawiarnię dłużej, bo zrobiłam dzisiaj 70 dolarów. Wspaniale! Jednocześnie mamy zrealizowane zadanie podaj 20 napojów, czyli dodatkowe 50 dolarów. A to znaczy, że na pewno dzisiaj będzie mnie stać na ten syrop. Kupujemy go od razu. Syrop waniliowy za 150. Strasznie drogo, ale myślę, że będzie warto, bo na pewno się to zwróci w kawach, prawda? I prawdopodobnie teraz możemy spodziewać się Judy w każdym momencie. Coffee New Station!
Plotka głosi, że Judy zacznie dziś testy WCA. Miejmy nadzieję, że kawiarnia Karla i dobra kawa Elo są gotowi na pierwszą lekcję napojów smakowych. Oho! Czyli zaczyna się! Już się boję. Cieszę się, że jesteś przygotowana do treningu, Agu. Podczas moich podróży odkryłam wiele ciekawych kombinacji napojów. O, bardzo ciekawie. Nauczyłam się, że niektóre kombinacje smakowe smakują lepiej niż inne. Odpowiedzialnością baristy jest określenie, które z nich są lepsze. Rozumiem. A gdybym ci powiedziała, że na śniadanie jem rogalika z czekoladą, jaki smak latte byś sugerowała? Myślę, że truskawkowe dla przełamania? Dokładnie tak! Truskawkowa latte dobrze komponowałaby się z czekoladą, łącząc cierpki i bogaty smak. Dlaczego nie zrobisz mi jednej? Nie wiem, czy to już test się zaczyna. Dobra, zróbmy jej w takim razie idealnie zrobioną kawkę, tak, żeby zrobić dobre wrażenie. Tylko jaki wzorek jej narysować? Dobra, zróbmy jej po prostu serce, bo w końcu tego mnie nauczył Karl, nie? Proszę bardzo. O, ale pyszne! Idealnie komponuje się z rogalikiem czekoladowym. Hurra! Bardzo się cieszę, że ci smakuje, Judy. Dam ci trochę czasu na ćwiczenia. Na razie skup się na napojach truskawkowych. Pamiętaj, że to tylko trening. Baw się dobrze, Agu. Spróbuję, dziękuję bardzo. Ona jest dużo mniej wymagająca niż Karl. Agu. Tak? Czy mogę... Chcę... Co? Chcę napój, dobrze? Chcę napój. Ach, już, powiedziałem to. Haha? Upewniam się, że się nie obijasz. Daj mi latę, żółty dziobie, i nie mów nikomu, że tu jestem. Okej? Nie mógł sobie zrobić latę u siebie? Ale to w sumie może działać na moją korzyść, że skoro konkurencja do mnie przychodzi, niech tylko klienci to zobaczą. O kurczę, za dużo kawy się nalało. No cóż, będzie musiał jakoś się z tym pogodzić. Proszę, Max, twoje latę. Dzięki. To jest dobre. Okej, pa. Smacznego! Trochę jest dziwny. Max, co ty tu robisz? Co? Nic. Nic nie robię. Co ty tu robisz? Jestem tu, by trenować Agu. Czy delektujesz się jednym z jej napojów? Nie, ja po prostu przeprowadzam kontrolę jakości, okej? Lubisz napoje Agu, prawda? Ha, teraz się wyda! Absolutnie nie! Nigdy bym tego nie zrobił. Potrafię zrobić własną kawę, wiesz o tym. OMG! Uwielbiasz napoje Agu! <laughs> Co? Nie, nie lubię, pff, nieważne, muszę lecieć. Ale fajnie! Max się nie przyznaje, ale na pewno smakuje mu moja kawka. Masz truskawki? Czy możesz dodać ich kawałki do mojego americano? Oczywiście! No i to mnie bardzo cieszy, że ludzie w końcu zamawiają jakieś urozmaicone te kawki, że przecież ja po to właśnie te dodatki kupuję, żeby oni sobie pili nie tylko te wymyślne napoje, ale też po to, żeby oni te proste sobie urozmaicali. Bardzo fajnie, czekajcie, americano Po prostu z gorącą wodą. Ostatnio nagminnie robię americano z zimną wodą, więc na tym się muszę bardzo skupiać. Z kawałeczkami truskawek dla dekoracji. Proszę bardzo, smacznej kawusi. Ten napój jest odpowiedzią na ostateczne pytanie dotyczące życia, wszechświata i wszystkiego. Wspaniale! Czekajcie, bo coś mi tu klika zadanie. Przygotuj 10 doskonałych napojów z truskawkowymi składnikami. Okej, czyli to jest zadanie od Judy. No dobra. Czy to jest prawdziwe życie? Czy to tylko fantazja? Pragnę espresso, by uciec od rzeczywistości. Dobra, znowu mi siedzi piosenka w głowie, ale powstrzymam się i nie będę śpiewać, po prostu zrobię zamówienie dla mojej klientki. Świat byłby lepszym miejscem, gdyby każdy miał takie napoje. Chcę mrożone latte. Dodaj syrop truskawkowy. Świetnie, nie będziemy musieli spieniać mleka ani robić wzorków. Nie wiem dlaczego, ale z jakiegoś powodu nie lubię po prostu robić tych napojów ze wzorkami. Dziś jest idealny dzień na taki zimny napój. Nic specjalnego, ale w porządku. Co? Ej, starałam się, okej? Zafunduję sobie dzisiaj dwa napoje piękna w różu. Bardzo dobrze, że jest to kolejna kawa z truskawkami i jednocześnie jest to kolejna kawa, która nie wymaga ode mnie spieniania mleka. Bardzo się cieszę. Dwa kubeczki w takim razie już sobie przygotowuję. Do tego lejemy syrop, mleko. Cieszę się, że powoli zaczynam już uczyć się tych przepisów, bo pojawiają się kolejne, które warto będzie zapamiętać. Smacznego! To jest tak blisko bycia jednym z najlepszych napojów, jakie kiedykolwiek piłam. Dobra robota! <gasps> Jejku, to jest chyba najlepsza rzecz, jaką usłyszałam do tej pory! Lody są pyszne, ale ja uwielbiam moją syropem waniliowym. Mogłabyś zrobić dwie? Ulala! Pierwsze napoje z syropem waniliowym. Fajnie. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądała ta kawa właśnie w momencie, kiedy dodamy ten syrop i czy będzie miała zupełnie inny kolor? O, zdecydowanie tak. W sumie nie wiem, czy wygląda apetycznie, ale zróbmy serduszko. Wzorki też nie wyglądają zbyt dobrze na tym. Myślę, że najlepiej wyglądałyby wzorki, które byłyby na przykład, nie wiem, z kakao, cynamonu albo jakiejś takiej ciemnej przyprawy. I zapomniałam dodać syropu. Czekajcie, a co się stanie, jak dodam teraz? Dobra, chyba muszę zrobić jeszcze jedną kawę. Ten wzorek też mi nie za bardzo wyszedł, ale już się spieszyłam. Proszę bardzo, przepraszam, że tak długo to trwało. Jesteś czarodziejem kawy, baristo. Uff, przynajmniej jej smakowało. No i niestety, tę kawę chyba będę musiała wypić sama. Ale zarobiłam 61 dolarów i 100 aż wydałam na składniki. Strasznie dużo wydaję, ale no cóż, tak to wygląda. Poproszę syrop czekoladowy w latte na zimno, okej? Fajnie. Nowy przepis na początek dnia. Ten syrop też bardzo dobrze wygląda, powiem szczerze. Bardzo proszę.
Zamierzam schować ten napój do sejfu i cenić go na zawsze. Lepiej proszę wypić, bo trzeba się nawadniać. Zimne latte z lodem byłoby miłe. Super! Dzisiaj rzeczywiście jest bardzo gorący dzień, więc nie dziwię się, że wszyscy zamawiają dzisiaj zimną kawkę. Smacznego! Ten napój jest odpowiedzią na zadane pytanie, o Boże, czemu oni tak się powtarzają?
Wymyślcie coś nowego, ludzie!
Piszę piosenkę zatytułowaną Truskawkowe lato na zawsze. Mogę dostać jako inspirację? No pewnie. Znowu potrzeba inspiracji. Ale to dobrze, bo w sumie ja dalej muszę robić napoje z truskawkami, a ludzie ostatnio zaczęli zamawiać inne napoje również bez truskawek, więc chętnie poćwiczę. Dwa uśmiechnięte latte dla pani. Proszę bardzo. Wszystko w moim życiu doprowadziło do tego momentu. Zapraszam ponownie w takim razie, jeśli będzie potrzebowała pani inspiracji. Wszyscy mówią o odświeżającej truskawce. Wezmę dwie. Świetnie. To jest akurat napój, który osobiście bardzo lubię robić. Nie wiem, czy to wynika z faktu, że nie wymaga to kawy, ale jakoś tak podoba mi się ta odświeżająca truskawka. Chyba to jednej mi się dolało odrobinę za dużo syropu, ale smacznego! Wow, to znaczy wow! Okej, chyba nie zwróci na to uwagi, ale to dobrze. Zrób mi waniliową latę, ponieważ jestem buntownikiem, który lubi łagodność. Okej, nie wiem, co jedno ma do drugiego, ale dobrze, waniliowa latę dla pani. Proszę bardzo, buntowniku. Moje życie było okropne aż do tego momentu. Dziękuję, baristo, nie ma za co. Chcę piękno w różu. Super, czyli kolejna kawka, która nie wymaga ode mnie spieniania mleka. Kurczę, nie pamiętam, czy w tym były truskawki zgniecione, ale wydaje mi się, że chyba jednak nie. Dobra, dostaję gościu w gratisie. Z racji tego, że jest już późno, to nie pamiętam aż tak. Nieźle, zdecydowanie można było lepiej. No dobra, czyli przez to, że jednak dodałam mu te rozgniecione truskawki, to chyba mu nie smakowało aż tak bardzo. Dzisiaj wydałam trochę mniej na składniki, zarobiłam odrobinę mniej również. No i znowu zepsuł mi się ekspres! Dobra, naprawmy go. Bo bez tego nie mogę prowadzić mojej kawiarni.